Siemanko wszystkim, dziś będę robił ozorki w sosie chrzanowym. Zapraszam na filmik. Najpierw wezmę i sobie zapekluję, zostawię w lace na dwa dni, a potem będę je gotował. Przepis na laka to jest dwa litry wody do wołech, dołek sam na dwa litry wody pięćdziesiąt gram ino peklosoli, bo chcę ino, żeby takie lekko słonawe były, fajne w środku. Trzy liście laurowe, ze cztery ziela angielskie, cosku dołek kaj ze cztery ząbki, trzy razy magą kapłech tam. Wyciągłem je z laki, przepłukałem zimną wodą, zalałem wodą zaś, dołek sam trzy liście laurowe, cztery ziela angielskie i teraz będę ważył. Fajnie ozorki już mi zacły wreć, niech powrą teraz. A tu przy okazji filet wołowy, kolację mi się rychtuje. Teraz fajnie ta skórka sam ściągamy górno. Na patelnię dowamy teraz masło i dwie łyżki mąki i mieszamy, żeby zrobić zacierka do sosu. Teraz wlewamy dwie kielnie tego rosołu z tych ozorków i fajnie wymieszać to razem. Teraz dwie łyżki chrzanu. Jak macie to za gęste, to dajcie jeszcze sobie tego bulionu trochę. Jak macie za mało intensywny, możecie dodać chrzanu. I teraz trochę śmietany, trzydziestka, słodko śmietana dowamy. I fajnie mieszamy. Niech to zawre nasz sosik i będzie smakowało. Trochę se popieprzyć jeszcze i posolić do smaku. Fajnie wymieszać tero i niech zawre to trochę, niech bulgotnie. Ja wam życzę smacznego, zapraszam na nowe filmiki i do następnego. Trzymajcie się, cześć wam.